Włącz skanowanie do komputera w systemie Windows dla drukarek HP ENVY Inspire, OfficeJet i OfficeJet Pro. Podczas tego filmu dowiesz się, jak włączyć skanowanie do komputera i będziesz umieć skanować z panelu sterowania drukarek HP do komputera. Uwaga! Ta funkcja jest dostępna tylko w systemie Windows. Jeśli korzystasz z systemu macOS, do skanowania do komputera możesz użyć aplikacji HP Smart. Włącz drukarkę i komputer. Upewnij się, że oba urządzenia są podłączone do sieci bezprzewodowej. Na drukarce, gdy będziesz próbować skanować do komputera, najpierw zostanie wyświetlony monit o ustawienie tej funkcji. Na komputerze pobierz oprogramowanie HP Easy Start. Przejdź do witryny 123.hp.com/setup, a następnie kliknij Zainstaluj HP Easy Start. Zaczekaj, aż zostanie pobrane oprogramowanie. Po zakończeniu pobierania kliknij dwukrotnie plik exe. Jeśli plik exe nie zostanie automatycznie wyświetlony, otwórz eksplorator Windows i go znajdź. Zaczekaj, aż system Windows wyodrębni pliki. Postępuj zgodnie z instrukcjami wyświetlanymi na ekranie, aby zainstalować HP Easy Start. Po wyświetleniu monitu wybierz opcję Pełne oprogramowanie i sterowniki, a następnie kliknij przycisk Kontynuuj. Postępuj zgodnie z instrukcjami wyświetlanymi na ekranie. W przypadku wyświetlenia monitu o włączenie udostępniania urządzeń kliknij przycisk Tak. Po wyświetleniu kreatora konfiguracji faksu kliknij przycisk Anuluj. W zależności od modelu drukarki może zostać wyświetlony ekran Wymagane uwierzytelnienie. Aby kontynuować, możesz wybrać opcję Anuluj. Kliknij przycisk Zakończ. Na pulpicie kliknij dwukrotnie ikonę drukarki, aby otworzyć HP Printer Assistant. Jeśli ikony drukarki nie ma na pulpicie, możesz ją znaleźć z poziomu menu Start. W tym celu przejdź do menu Start. Jeśli masz system Windows 7, wybierz opcję Wszystkie programy tutaj, a następnie wybierz HP, wybierz folder do drukarki, a następnie ikonę z nazwą drukarki. Aby włączyć skanowanie do komputera, kliknij Drukuj, skanuj i faksuj. Kliknij opcję Skanuj. Kliknij opcję Zarządzaj skanowaniem do komputera. Kliknij Włącz. Teraz możesz skanować z panelu sterowania drukarek do komputera.
Kliknij kartę listę odtwarzania w serwisie YouTube, aby znaleźć filmy HP w innych językach. Przeszukaj nasz kanał, aby znaleźć oficjalne filmy pomocy HP.